Solanin to jest takie młodsze dziecko, można powiedzieć, Łagowskiego Festiwalu Filmowego. Jedenasta edycja rozpoczyna się już jutro. Solanin też zachwyca, nie tylko repertuarem, to mocne kino. Trzeba powiedzieć, że również kino, które zaprasza co roku wspaniałe gwiazdy i mieszkańcy z całego regionu, również nasi goście, turyści bardzo chętnie korzystają z ich obecności. Myślę, że nasze wsparcie jest, bardzo pomaga, żeby się ten Solanin nasz rozwijał. W tym roku to rekordowa kwota rosła z takiej małej kwoty od pięciu tysięcy do siedemdziesięciu tysięcy w tym roku i myślę, że potrafią dosolić, a sami będziemy mogli się przekonać już wkrótce.
Cieszę się, że udało się znaleźć chłopaków, którzy jakby przejmują pałeczkę. Jeszcze troszeczkę im tam pomagam, natomiast już pełnię, że tak powiem, okoliczności zarządzających czy też reprezentujących to przekazałem już w stu procentach dla nich, dlatego cieszę się, że mogłem być tutaj takim gościem też na tej konferencji i powiedzieć te dwa zdania dotyczące mojego stosunku do osoby Solanina.
Kuba Radej również wygrywał, będzie Robert Więckiewicz, będzie Rafał Mur, Artur Barciś, Katarzyna Zawadzka, Filip Tłokiński, masa nazwisk i masa filmów i spotkań do przeżycia. Zapraszam serdecznie.
Solanin Film Festiwal polega głównie na konkursach. Są to filmy, których nigdzie poza festiwalami raczej nie można obejrzeć. W tym roku wybraliśmy trzydzieści siedem filmów konkursowych w trzech kategoriach. Konkurs niezależny, konkurs animacji oraz konkurs offowy z podziałem na fabułę i dokument. Staramy się też, jak zawsze, mieć premierowe filmy. W tym roku na przykład filmem zamknięcia akurat, ale będzie to przedpremierowy pokaz nowego filmu Almodovara, Ból i Blask. No i oczywiście nasi goście, tak w jury, jak i specjalnie zaproszeni. Serdecznie zapraszam na jedenastą edycję Solanin Film Festiwalu do Nowej Soli.
To nawet dziecko wie, że potrzebne jest pełne kilo soli, żeby przywołać Solanina.